Cześć wszystkim, z tej strony Leo i powracam do Was z kolejnym vlogiem. Dziś mamy piątek, więc myślę, że na spokojnie pociągnę tego vloga do takiej niedzieli, najpóźniej do poniedziałku. Zobaczymy, ile materiału będę mieć. Z takich update'ów życiowych to miałem urodziny, jej! Wszystkiego <laughs> najlepszego dla mnie. Były to 19 urodziny, więc mam już 19 lat, coraz bliżej do dwójki z przodu. Niestety. Ale tak, będzie wszystko dobrze, będzie coraz lepiej nawet. I co w związku z tym? Ano to, że będę organizował pierwszy raz w życiu imprezę urodzinową, ale o tym więcej się dowiecie w następnych klipach, ponieważ mam zamiar przynajmniej to wszystko udokumentować i raczej widzicie na tytule filmiku bądź na miniaturce, że taka impreza była. Więc tak, nie będę nic spoilerować, trzeba oglądać dalej. Z takich bardziej przyziemnych rzeczy, czyli z tego, co będzie dzisiaj w piątek, to właściwie jedyne co, to będę iść na siłownię i może, mam nadzieję, uda mi się pouczyć francuskiego albo angielskiego, ale raczej francuskiego. Jeżeli chodzi o angielski, to mam zamiar w przyszłym roku, też około wakacji, może nawet trochę później, no mam nadzieję, że jednak wakacje, zdać certyfikat C1 Cambridge, więc no fajnie by było jednak się trochę tego pouczyć. Ja teraz jestem na poziomie B2, więc no żeby przełamać tą barierę taką właśnie z średnio zaawansowanego do zaawansowanego poziomu, to jednak trzeba się trochę postarać, to nie jest tak łatwo jak wcześniej było z tym angielskim. Mi angielski raczej wchodził bardzo dobrze, dość szybko, dość łatwo, dość dużo pamiętam. Ja ogólnie nie mam żadnej, no dobra, może nie żadnej, bo oczywiście zawsze jakaś tam bariera językowa jest, zawsze jest ten stres, ale raczej czuję się komfortowo z mówieniem po angielsku. Czuję się komfortowo z czytaniem. Czy mi dobrze idzie angielski, tylko no jeszcze nie na poziomie C1. Moje słownictwo jest dość marne. Jakby każdy mnie rozumie, ale tak, żeby jakieś bardziej elokwentne zdania, jakieś różne phrasal verbs, czy jakieś tam idiomy różne, no to raczej nie. Więc no, mam trochę do ćwiczenia i mam nadzieję, że będę faktycznie ćwiczyć. Natomiast jeśli chodzi o francuski, to jest to nauka taka czysto hobbystyczna. Nie mam jakichś super wygórowanych oczekiwań. Ja jestem na poziomie bardzo podstawowym. Nie wiem nawet, czy mam A1, to jest takie bardziej A0+, tak bym to określił. Więc no po prostu tyle, ile mi się uda nauczyć przed rokiem akademickim, tyle mi się uda i to już będzie coś.
Witam, moi drodzy, mamy już sobotę i plan na dzisiaj prezentuje się tak. Ja na 9:00 mam zajęcia online z migowego, czego Wam nie powiedziałam, bo w sumie nie miałam okazji, bo nie nagrywałam, ale mówię Wam, że chodzę na zajęcia z migowego online i o tym może kiedy indziej, trochę więcej, ale na razie powiem, że polecam, naprawdę dużo się uczę i jest super. W każdym razie tak, mam je na 9:00, mamy teraz, jest kilka minut po 7:00 i ja przez te 2 godziny muszę się trochę ogarnąć, jak widać. Czyli tak, muszę umyć włosy, zjeść śniadanie i tam w ogóle wszystkie jakieś tam inne takie codzienne rzeczy. A po migowym idę się szykować i wychodzę na wspominaną już na początku filmiku imprezkę urodzinową. Okej, tak się ostatecznie prezentuję. No, wystaje mi tutaj trochę włosów, ale inaczej się nie dało. Myślę, że tak jest spoko, tak się prezentuje cały look. O, oczywiście bez tych kapci, będą za to jakieś ładne buty. Więc tak, tutaj mam jeszcze, mam nadzieję, że uda mi się to pokazać, o, kokardkę mam tutaj. Więc mega fajnie, podoba mi się bardzo. I co, widzimy się już na miejscu.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
Hejka, kochani, mamy już niedzielę, a ja za jakieś pół godziny mam kolejne zajęcia z migowego. One są 2 razy w tygodniu, w weekend, po 2,5 godziny. Także będzie ciekawie, ponieważ powiem Wam, tak mam dzisiaj dość wszystkiego. Ja jestem na nogach od godziny i już mam ochotę się położyć spać i po prostu się obudzić we wtorek, kiedy to mam podróż, ale o tym w następnym vlogu.
Więc jest ciężko, wszystko mnie boli w ogóle. Ale teraz przejdziemy do spotkanie było po prostu rewelacja. Ja się szczerze nie spodziewałam, że będzie aż tak dobrze. Miałem chwilę załamania tuż przed wyjściem z domu i też kilka dni wcześniej w moje faktyczne urodziny. No, kilka rzeczy się posypało i nie byłem w takim najlepszym humorze, ani też nie miałam wczoraj rano jakiegoś super dobrego samopoczucia. Właśnie przez te wszystkie sytuacje tak mnie trochę dobiły, ale zdecydowałem, nie miałem wyboru, trzeba było tam iść, tak, bo to było kilka godzin przed tym spotkaniem, więc no już nic się nie dało zrobić i bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze, ponieważ no bawiłem się przednio i z tego co mi wiadomo, inni też się super bawili, więc cieszę się. Raczej w przyszłym roku nie będę robić czegoś takiego, ale to nie dlatego, że coś poszło nie tak, że się przytoczyłem czy cokolwiek, tylko po prostu mam już inny plan na moją dwudziestkę. Teraz coś, na co myślę, że wiele osób czekało po tytule, czy też po miniaturce, czyli co dostałam na urodziny. Naprawdę jest co pokazywać. Jestem niesamowicie wdzięczny, nawet nie za same prezenty, chociaż za to oczywiście też, ale za samą obecność, za samo pomyślenie w ogóle, że wiecie, idziesz na zakupy i myślisz, o tej osobie to się może spodobać. I sam fakt, że właśnie ludzie przyszli i się dobrze bawili, to jest dla mnie lepsze niż jakikolwiek prezent. Jakby to jest samo w sobie dla mnie prezentem. Więc tak, bardzo się cieszę ze wszystkiego, z całokształtu się cieszę. A teraz już, okej, już tyle nie gadam, tylko pokazuję. Na pierwszy ogień niech pójdą, to jest w ogóle hit, ale jakby super hit. Skarpetki antypoślizgowe ze Spider-Manem. To jest jakby moje marzenie. Ogólnie od jakiegoś czasu lata za mną jakiś merch ze Spider-Manem. Ja zawsze lubiłam Spider-Mana, ale jakoś, wiecie, nie byłem takim... Nie byłem to jakoś super wkręcona, po prostu podobały mi się filmy i tyle. Ale ostatnio właśnie tak mnie naszło, że Boże, ja chcę mieć coś ze Spidermana, więc mam. I to jeszcze w moim rozmiarze. No tak antypoślizgowe, co jest moim zdaniem super cute. Więc tak. Kolejna rzecz, też super urocza i fajna i na pewno będę używać. Tych skarpetek może nie w taką pogodę, ponieważ jest dość ciepło, przynajmniej u mnie. Ale wiecie, na jakąś jesień, czy tak po prostu jak będzie trochę chłodniej, to jak najbardziej. Albo tak, żeby chodzić sobie po domu po prostu, to super. Dalej mamy, no ja mam, a ja wam po prostu pokażę.
Takie oto, o, szczerze nie wiem, co są takie klipy? Klipsy? Chyba klipsy do włosów są przeurocze. No patrzcie na te motylki, to jest coś pięknego po prostu. Do tego mamy jeszcze spineczki, o, takie piękne gwiazdki. I to jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze kolejne spinki. Takie właśnie z takim motywem morskim. Ja bardzo lubię morze, więc i oceanu może nie, oceanu się trochę boję. Jest jednak to jest dla mnie za duża przestrzeń. Ale morze, ocean, tak żeby sobie popatrzeć na filmikach, to jak najbardziej to jest mój klimat. Tak, gwiazdeczki były. Super. Dalej mamy tutaj maseczki do twarzy, na twarz. Maseczki w każdym razie. Jedna jest o zapachu, to jest w ogóle zapachowa maseczka, truskawkowa i jest w pięknym opakowaniu bubble tea, ponieważ jestem fanem bubble tea, jestem typowym warszawiakiem, który kocha bubble tea, ale nie aż takim typowym, ponieważ nie przepadam za matchą, tak w ogóle jej nie lubię. I kolejna maseczka to jest z lwem, no bo wiecie, Leo, lew. Super, ktoś pomyślał. Coś, co mnie chyba najbardziej zaskoczyło, to Letters to a Young Poet. Taka oto książeczka z Penguin Classics. Tak dokładniej Penguin Little Black Classics. Więc dlaczego mnie to zaskoczyło? Ponieważ ja od dawna chciałam sobie przeczytać tę książkę, gdzieś kupić, czy nawet gdzieś tam znaleźć w jakimś outlecie, cokolwiek. Po prostu chciałam ją przeczytać, ale osoba, która mi to dała, o tym nie wiedziała, że ja tak bardzo chcę to przeczytać, więc idealnie trafiony prezent, jak wszystkie inne oczywiście, ale to mnie po prostu najbardziej zaskoczyło. I do tego mamy długopis. O, widać? Widać, dobra. Jest to Jotter Parker, tak? I prezentuje się on tak. Jest prześliczny, naprawdę. Będzie używany zdecydowanie do pisania albo do jakiejś anotacji, na przykład na tej książce do anotacji. Ja dzisiaj raczej wolę ołówkiem pisać po książkach, ale długopisem też się zdarzało, więc super. Następnie tutaj mamy malowanie po numerkach. Akrylowe farby. Tutaj pięknie. To jest jakieś miasto, jeszcze nie wiem jakie. A tutaj druga rzecz, ta sama z tygrysem. Więc fajnie. Fajnie, fajnie. Będzie próba malowania. Próba, ponieważ ja się szybko irytuję przy takich rzeczach, że mi nie wychodzą. Ale kto wie, może to idealna okazja, żeby wrócić do takich rzeczy i spróbować z innym podejściem, takim bardziej spokojnym. I dalej Mam kubek z małpką. Znaczy, to nie jest przepiękne. I to jeszcze nie koniec małpek. Oprócz tego do kubka mam matching miseczkę. No to jest coś pięknego, moi drodzy. Pięknego, aż chce się po prostu zaparzyć sobie jakąś kawusię, czy jakieś kakao nawet w zimę, czy tam w jesień jakąś herbatkę fajną. Do tego nasypać sobie, nie wiem, co się w jesień można sobie nasypać. Ale też coś dobrego i po prostu sobie, wiecie, popijać i do tego tak. Na sam koniec, chyba na sam koniec, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Mamy bon do Empiku. Więc fajnie, fajnie. I mówię, to chyba tyle. Jak coś mi się przypomni, jak coś jeszcze jest na stole, a ja tego nie wzięłam tutaj, to wam oczywiście dam znać, żeby nikt nie został pominięty.
Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy, everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?